No, Szymon tutaj gdyby mnie nie podniósł, to też by była wtopa.
Ej, w ogóle
Tak.
Uwielbiam.
wiecie, co tak rozkminiamy, że za każdym razem mówimy, że typy są, że chłopy, co nie?
No.
Że zawsze zakładamy, że jakby to chłopaki grają. Nie wiem czemu, w sensie ja też tak jestem.
<laughs> Dobrze, ej, dobrze.
Człowiek idzie.
Teraz w tej grze będziemy krzyczeć baby, baby.
Jakie baby?
Kobity.
Kebaby.
Obita, obita, obita.
<laughs> Obita, dokładnie. To też jest strategia na umniejszenie. Przepraszam, dobra, nieważne. <laughs> Bo zaraz Natalka wyjdzie, że umniejszenie przeciwnikowi, jak nazwiesz go kobietą?
O Boże.
Co? <laughs> A co to ma znaczyć?
Pośmiany?
Mam dwie duże fotki, ale zero broni.
Baby nade mną. Dwie. <laughs>
U mnie też typiary tuptuśki.
U mnie też baba.
Zajebiście.
O, kobieta chyba piętro niżej.
Leży jedna.
<laughs>
Leży.
Idę na nią.
O, miecz mam.
Dobra.
Ale potrzebuję jeszcze pistolet.
Kurde, nie wiem, gdzie ona jest. Skubana cię dobrze kryje.
Jak to brzmi w ogóle?
To brzmi, jakby było nielegalne.
Sama chciała.
<laughs>
No dokładnie.
Za mocno. O, mam jedną typiarę. Dostaję na pizdę. <laughs> Dobra.
Ej, w ogóle ta strzelba oni powinna się nazywać strzelba one, jakby żałośnie.
Please, dokończ do mojej ekipy razem z trzema kolegami.
Gdzie wsiadamy do pociągu?
Ziom, ale ja teraz jestem z moimi kolegami. I Natalką.
O.
To nie wiem, czy to zabrzmiało lepiej.
No
<laughs>
niczego się nie nauczyłeś.
Fuck. I cała nauka poszła w las. Dobrze, jestem z moimi koleżankami.
I Natalką.
W lobby. <laughs> I Natalką. Siema Mikołaju, widziałem twoją prośbę o dołączenie.
Pomocy, pociąg mi uciekł.
<laughs>
Stop! Wypadłam, stop!
Cholera, i nie zdążyłem go wziąć.
Typy mam.
Jakie typy?
Typiary.
Kobity.
Typiary!
Dobra, już jedna nie żyje.
Dobrze. Ciśniesz ją.
Szkoda.
<laughs> O, Szymon! Ty się pilnuj. Uważaj, co ty tam mówisz.
Ale wiecie co?
O, biorę ją.
Jeszcze w wodzie jest.
Uuu.
O, o.
Leży. Jedna.
Ktoś mi ją sprzątnął.
Leży druga.
Dobrze, ładnie, ładnie.
Dobra, i chodźcie po anteny.
Ty to widzę, masz, Daniel, rękę do kobiet.
<laughs> Dajesz mu broń, on ci rzuca jakąś ulepszoną.
O, typiary, typiary.
Idziemy.
Możliwe. Cholera wie.
Bracie.
Kurde, tam.
Co, ja w formie jestem.
Uuu, wow, wow.
Wygramy tą gierkę, na spokojnie. <clears throat>
Uuu. Pierwsza zasada. Nie mów hop.
Należy ci się teraz taki headshot, nie? Z zaskoczenia.
<laughs>
A wcale bym się nie zdziwił.
No ja też. Mam tu jakąś...
No dobra, niech będą.
Typiara właśnie jest tutaj gdzieś, nie mogę ją Ta, ale
Macie typiarę?
Aha.
gdzieś tutaj łazi, nie mogę jej zlokalizować.
Może w studni.
Ty właśnie. O kurde.
Lecę. Jest typiara.
Bo.
Leży.
Co on kurde? Ona. Ono.
O no.
<laughs> Dobrze, to następnym razem będzie LGBTQ friendly. Czyli to. A jak stąd wyjść?
No właśnie.
<laughs>
A, dobre pytanie.
<laughs>
Dobry pomysł, że poszliśmy tu wszyscy.
Tu jest toj, toj.
A, to jest
O, zajęte.
Fajnie.
No to już wiem.
<laughs> To była gówniana podróż.
Czemu tyle ludzi jest? O!
O, typiary!
O, no i człowieku w auto mi strzelasz. Aż przepier... Natalka.
Leży.
Patrz teraz.
Bijemy się z nim.
Dostał.
Oj, zabrałem ci frag.
Zabrałeś mi.
Ale to złodziej.
No.
Co złego to nie ja.
<laughs> Dokładnie.
Tu, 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 tu mam.
Tu jest Phelps.
Au.
Teraz ja nie zabrałem.
Otylia Jędrzejczak, a nie Phelps. Co ty?
Teraz drugi złodziej.
<laughs> Co złego, to nie ja.
Chyba, dobra.
Ma ktoś jeszcze podliczyć?
Chodź, bo ja mam fulla.
O, typiara!
Ja zaraz ci dam to dobra.
Dziękuję. Nie, już mam.
Leży. Tam są typiary.
No to lecimy do nich.
O, a co tu leży?
O, też mam tu typiarę.
Jak ktoś chce, tu jest pieski.
Leży.
Ja mam miecz.
Au.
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 Bliźniak.
O kurwa. Oj, oj, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Ziom, nie, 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 nie.
Co tu się dzieje? Wybraliście zagładę. Co tu się odpierdala?
<laughs> Typiary tutaj.
O kurde, idzie cała ten! No dobra, chyba potem.
O nie, ukradła mi fraga.
Laska, oni...
No i boss pokonany. Ten miecz jest zajebisty. Serio.
A czemu Piotrek uciekł?
Bo się boi.
Aha.
Poszedłem na typiary.
A to co to robi?
O, leżą.
Na dziewczynki, Piotrek.
Wszystkie.
Wow, nawet w Fortnite.
<laughs>
Nie no, tego się nie spodziewałem.
Lubię to.
Typiara!
Miecz. Tajfu.
O, leży jedna.
Kurde.
Dump.
I mam jednego fraga.
Panda.
U Petera są.
A wow, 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 wow! Tu jest cała czwórka. Dobili mnie.
Jakie wścieknięte.
O, o.
No, co za laski?
Au, dostałem.
One są nawiedzone jakieś.
Drzewo. Ło.
Daniel.
Kogoś
Dobra.
Chodź tu.
z drzewa.
One! Zobaczymy, jak będzie miejsce, Marcin, to oczywiście, ale jeśli chcesz mieć większą szansę, aby zagrać, to polecam ci dołączyć na Discorda, gdzie znajdziesz do niego link w opisie
Au!
Został?
Ej, dostaję.
kanału. Dołączasz na serwer,
Czekaj.
Kurwa.
następnie szukasz zakładki kolejka, tam wpisujesz swój nick i wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że zagrasz.
Mój błąd. No jeszcze
No. A kiedy kończymy? Nie wiem. Do której live? Do 22:30.
Ty, o kurde.
Grzyb. Czy pogram kiedyś w Lego Fortnite? Uciekaj, Szymon, bo oni ich jest czwórkę. Rzuć se gdzieś daleko i...
Masz.
Ała.
O.
No.